Cześć, cześć widzowie, właśnie jedziemy, bo wyłączyłem filmik i klikłem, a to zalicza palec, a Kuba to widział niestety.
No.
Pech, ale jesteśmy. Ej, ty, Q7, jest dobrze, piąte ma. Ha, schył się. Okej, kogoś tam minąłem.
No.
Co? On przyjechał? Say what? Ja wolę nie ryzykować po tym jechać.
No.
No ale czasami... Ajajaj, wychyliło się, ale akurat, nie? O, koleś zleciał.
Jakby akurat ciebie miało zabić.
Wiem, a ja kiedyś kolesia jakiegoś zepchałem na dół. On był pierwszy, nie? O!
Pierwsze. Krótka mapa.
Nie, szybko się jechało. <laughs> Krótka mapa. O, krótka mapa. Nie, szybko się jechało. 300. Na razie nie stać. Musimy mieć same pierwsze miejsca i kupujemy nowe auto. Piąte, czwarte, piąte. Który jesteś, patrzę. Piu. Bo to tylko zatrzyma i stracisz prędkość. Niestety. Nie możesz go wyprzedzić. Problem. Nie tam. Ty po coś. Musisz właśnie jechać na prost. Wierzyć w siebie. Pokaż, ja ci to przejdę. Popatrz. Wierz w siebie i jedź naprzód. Prost. Nie lepiej? To jest... Trzeba pomyśleć właśnie czasami na mapach. O kurde! Nie, jesteś nie do pokonania. To jakby się nie skup teraz. To już jest meta. Ale się zawalił.
No.
Uuu, szóste. To trzeba mieć same teraz pierwsze. Tam 300 kosztuje ten.
A żółte.
Patrz! Muszę mieć pierwsze, żeby...
Też dostałem złote. Patrzyłem wszędzie i nie da się zmienić koloru.
Znaczy kolor musisz wylosować.
No wiem.
Ja już wylosowałem pełno kolor. Patrz na to. Czyste szaleństwo.
No ale...
Chciałem ci pokazać, że tak się da.
No.
Tylko.
A kiedyś zmieniłeś kolor?
Nie, bo ja nie kupuję farb, bo to trzeba oglądać reklamy, a mnie wkurzają reklamy. Znaczy, jak oglądałem tą reklamę, jakąś grę, miałem na reklamę takie, no, nudna będzie, ale sobie zainstaluję, może będę nagrywał. Patrz, jaka fajna. Aż kurde, Kuba, potwierdzasz, jaka jest?
Fajna.
Patrz, i tu jest podchwytliwe. Nie?
No.
I patrz na teraz.
No.
I teraz na bok. O, to strasznie. Oni lubią mieć mapy, które tak faktycznie Co? Co się stało?
Nie wiem. <laughs> Że chciałeś?
No właśnie. Pytam się, co się stało. Ten... Nie wiem. Ty, ludzie tam byli żywi. <laughs> Mówię, że to są nieżywi. <laughs> Kumasz?
No.
I patrz, od razu skręt na bok.
Nie.
A już myślałem, że dupa.
I wszyscy za mną. Mówiłem. Ej, kupuję nowe. Dobra. Kuba, nie. Patrz, Kuba, które? Chyba to. Czekaj, okej, mamy.